It's okay?
Dzieci mają głos.
Co to jest gorączka?
Że na przykład człowiek się gotuje i spala żelazki, wtedy jest czoło ciepłe.
A jak się sprawdza, czy ktoś ma gorączkę?
Termometrem się daje pod pachę. Można jeszcze dotknąć czoła, czy ktoś jest <laughs> gorący i zobaczyć, czy jest czerwony.
A jak poradzić sobie z gorączką?
Można wypić amol z wodą i z cukrem, albo powąchać amol z wodą.
Wiktoria?
Albo na przykład dać na łyżeczkę z glukozą 5 kropelek co dzień, 2 razy dziennie. To jest recepta dla pana.
Co to jest gorączka złota i czym się różni od gorączki ludzkiej?
Że ludzie szukają złota, bo bardzo chcą złote, a gorączka ludzka, że się w człowieku wszystko gotuje. It's okay?
Dzieci mają głos.